I witajcie w krótkim audiologu informacyjnym odnośnie mojej działalności na koncie Let's Play Team kropka P L. Mm, Chcę tutaj przedstawić wam moje plany odnośnie serii Let's Play, które ma-, zamierzam kręcić. Yy, no i jak, jak często będą się one pojawiać, yy, jakie to będą serie Let's Play, no i dlaczego akurat te. Tak więc, yy, planuję serię, n-, to będzie najbliższy projekt, to będzie seria z gry Arcania Gothic cztery. No, tą grę zakupiłem dość dawno, z, z sentymentu do poprzednich części, no więc, y, przeszedłem ją raz, odstawiłem na półkę i tyle ją widziałem, ale widząc, że na YouTubie bardzo mało jest, y, let's play z tej gry, a właściwie tylko jeden ja, ja obejrzałem, mm, postanowiłem nagrać z niej let's play. Y, kolejna platforma, platforma, kolejny, kolejna gra. Myślę, że to będzie Team Fortress, single lub też multi z użytkownikami tutaj właśnie tego też konta, który będę tutaj nagrywać. Więc tutaj na przykład będę mógł pograć z Przemkiem, będę mógł pograć z Bombolago, będę mógł pograć z Awamelem, ale to właśnie zależy od tego, czy będzie nam się chciało, czy nie. I to być może będzie nieregularna seria, lub w ogóle może by jej być nie, lub w ogóle może być jej, jej nie być może na tym koncie, przepraszam, plącze mi się język. Yy, więc tak, kolejna seria. Yy, jest to gra twórców Gothica, yy, wydawnictwa Piranha Bytes, yy, Risen. Yy, ja tą grę od, osobiście odpaliłem, też odzainstalowałem tylko raz. Yy, nie przeszedłem może nawet pierwszego rozdziału, czy tam drugiego. Grę odinstalowałem i odłożyłem na półkę, jakoś mnie nie urzekła, ale być może kręcąc będzie ona ciekawsza i z waszymi poradami w komentarzach, bądź też jakimiś podpowiedziami uda, uda nam się wspólnymi siłami ją przejść i będzie dosyć ciekawie. Więc tak, kolejna, kolejna seria. Ultimate Spider-Man. Być może mało, mało kto z was wie, wie, kto to jest, co to jest za gra. No ja jestem od, od małego jestem fanem Spider-Mana. Ta gra nawet jest bardzo ciekawa. To jeszcze zależy, zależy od przebiegu wydarzeń, być może będę z niej nagrywał, być może nie. Jeżeli wyda mi się na przykład, że jeden materiał, który nagram, wyda mi się ciekawy, to go wrzucę na YouTube. Jeżeli nie, no to ta, ta seria pozostanie porzucona, nie będzie ona kontynuowana na, yy, na tym koncie Let's Play Team kropka P L.
Mm, no i to tyle na jej temat. Kolejna platforma, platforma. Co ja mam z tą platformą? Mm, kolejna gra. Znaczy, to nie będzie seria Let's Play bądź, bądź też gameplay, to będzie bardziej poradniki, jak robić różne czynno-, czynności, różne mm, różne na przykład zwody, dryblingi, strzały, poradniki z FIFA dwunastki oraz kompilacje ładnych bramek, co myślę, że to będzie taka bardzo, bardzo nieregularna se-, nieregularna seria, to nawet nie można nazwać serią. To będzie po prostu spontaniczne, spontaniczne filmy, które będą po prostu pokazywać najładniejsze akcje, bramki, bądź też właśnie poradniki dla początkującego gracza. Yy... I co, co dziwne, na klawiaturze, że, bo większość przedstawia, jak grać na padzie, a ja postaram się przedstawić to, jak grać na klawiaturze i jak grać w FIFA dobrze na klawiaturze. Tak. Yy, kolejna seria to będzie G T A San Andreas, tak, G T A San Andreas. No, dosyć ciekawa gra. Być może też będzie z jakiegoś innego G-, Grand Theft Auto nagram let's playa, być może z G T A cztery, jeżeli je zakupię, być może z G T A Vice City, które mi się też kurzy na półce. No, G T A San Andreas to jest taki projekt, może myślę, na przyszłość, naprawdę daleką, daleką przyszłość. Yy... No i to tyle by było chyba na ten temat. Co do ukazywania się odcinków. Odcinki będą się ukazywać... To zależy też od dnia, zależy też od mojego rozkładu zajęć lekcyjnych i zależy też od mojego wolnego czasu po południu. Zależy też właśnie też od serii Let's Play, bo być może będzie jakaś seria, która będzie się pojawiać co dwa trzy dni, ale odcinki będą króciutkie, a być może będzie taka seria, która będzie, na przykład odcinek będzie miał pół godziny, bądź też jeszcze więcej, ale będą się one pojawiać na przykład yy, co weekend. Tak, więc yy, nie, nie poganiajcie mnie, lepiej żeby chyba nakręcić dobry materiał, yy, ciekawy, dosyć fajny, taki spontaniczny, niż żeby kręcić na siłę i żeby był to gniot. Także to by tyle chyba było na tyle w tym audiologu. Odnośnie pytań, pytajcie tutaj w komentarzach, jeżeli czegoś nie wiecie, na pewno odpowiem na, na ten komentarz. Jeżeli macie do poruszenia jeszcze jakieś inne, być może serie Let's Play, lub też inne tematy, które bym w audiologu miał, yy, miałbym poruszyć, no to piszcie w komentarzach i, i ja na pewno się tym zajmę. Tak więc do zobaczenia i cześć, do pierwszego let's playa.